Polski Ład ZUS. Zmiany w składkach ZUS, jakie wprowadza dla przedsiębiorców Polski Ład, będą miały niewątpliwy wpływ na Twoją firmę. Nowe przepisy wchodzą w życie już od 1 stycznia 2022 roku. Cztery najważniejsze zmiany dotyczące składek ZUS, jakie wchodzą w życie od nowego roku. Likwidacja możliwości odliczenia składki zdrowotnej od podstawy opodatkowania. Zmiana zasad ustalania wysokości składki zdrowotnej. Jej wysokość będzie uzależniona od formy prowadzonej działalności. Konieczność obliczania i wysyłania co miesiąc deklaracji zus DRA. Trzy różne składki zdrowotne do zapłacenia w pierwszych miesiącach 2022 roku. Wydłużony termin opłacania składek ZUS do 20 dnia następnego miesiąca. Likwidacja możliwości odliczenia składki zdrowotnej od podatku dotyczy wszystkich form prowadzenia działalności gospodarczej. Obecnie składka zdrowotna przedsiębiorcy jest odliczana od podatku dochodowego w wysokości 7,75% podstawy obliczania. W wyniku zmian składka zdrowotna przestanie być odliczana od podatku oraz nie będzie kosztem uzyskania przychodu. Składka zdrowotna będzie obliczana w różny sposób dla przedsiębiorców rozliczających się na zasadach ryczałtu, według skali podatkowej czy w oparciu o podatek liniowy. Dla ryczałtu wysokość składki to 9% podstawy wyliczanej jako odpowiednio 60%, 100% lub 180% przeciętnego miesięcznego wynagrodzenia za pracę w zależności od osiąganego przychodu. Składka dla ryczałtu będzie zależna od rocznego przychodu podatnika. Przychód roczny w wysokości do 60 tysięcy złotych. Składka to 9% razy 60% przeciętnego wynagrodzenia. Przychód roczny w wysokości 60-300 tysięcy złotych. Składka to 9% razy 100% przeciętnego wynagrodzenia. Przychód roczny w wysokości powyżej 300 tysięcy złotych. Składka to 9% razy 180% przeciętnego wynagrodzenia. Podatnicy stosujący ryczałt zapłacą składkę zdrowotną w następującej wysokości: 307 zł, jeśli osiągają przychód roczny w wysokości do 60 tysięcy złotych. 511 zł, jeśli przychód roczny zawiera się w granicach 60-300 tysięcy złotych. 920 zł, jeśli przychód roczny wynosi powyżej 300 tysięcy złotych. Pamiętajmy, że podane kwoty składek to kwoty przybliżone, gdyż nie znamy jeszcze przeciętnego wynagrodzenia za czwarty kwartał 2021 roku, który będzie podstawą do takich wyliczeń. Nasze szacunki oparliśmy na danych za trzeci kwartał.
Osoby rozliczające się na ryczałcie będą mogły opłacać składkę zdrowotną na dwa sposoby. Opłata przez cały rok w jednej wartości. Uwaga! Przy takiej formie płatności może powstać niedopłata, którą trzeba będzie uregulować. Na wykonanie tej operacji za rok 2022 będziemy mieli czas do 20 marca 2023 roku. Wysokość składki jest obliczana opłacana w oparciu o przychody z roku 2021. Składka zdrowotna opłacana progresywnie. Do momentu przekroczenia przychodów w wysokości 60 tysięcy złotych opłacamy składkę zdrowotną w wysokości 305 zł. Po przekroczeniu opłacamy składkę w wysokości 511 zł. Uwaga! Pamiętajmy, że składka sama w sobie nie jest progresywna. Progresywny jest sposób jej opłacania. Oznacza to, iż w przypadku, gdy przekroczymy dany próg przychodów, powstanie niedopłata za miesiące, w których składka była niższa. Musimy mieć na uwadze fakt, iż wysokość comiesięcznej podstawy do określania wysokości składki ostatecznie zależy od przychodu za cały rok. Dla przedsiębiorców rozliczających się według skali podatkowej składka zdrowotna wyniesie 9% od uzyskanego dochodu, czyli przychody minus koszty. Minimalna składka nie może być jednak mniejsza niż 271 zł, niezależnie czy uzyskałeś dochód, czy też nie. Co to oznacza w rzeczywistości? Opodatkowanie Twoich dochodów wzrośnie o dodatkowe 9%. W pierwszym progu podatkowym to 17% podatku plus 9% składki zdrowotnej, czyli razem 26% łącznych podatków. W drugim progu podatkowym to 32% podatku i 9% składki zdrowotnej, czyli razem 41% łącznych podatków. Zmiana istotnie zwiększa obciążenie podatkowe. Składka zdrowotna przy podatku liniowym wyniesie 4,9% dochodu przedsiębiorcy, przychody minus koszty. Wysokość składki zdrowotnej nie będzie mogła jednak być niższa niż 9% minimalnego wynagrodzenia za pracę w danym roku. Czyli składka nie może być mniejsza niż 271 zł, niezależnie czy uzyskałeś dochód, czy też nie. Co to oznacza w rzeczywistości? Opodatkowanie Twoich dochodów wzrośnie o dodatkowe 4,9%. 19% podatku plus 4,9% składki zdrowotnej, czyli razem 23,9% łącznych podatków. Polski Ład nakłada nowy obowiązek na samodzielnych przedsiębiorców wysyłania co miesiąc deklaracji zus DRA. Pierwszym miesiącem, za który będziemy zobligowani wysłać taką deklarację, to styczeń 2022 roku.
Osoby prowadzące działalność gospodarczą, opłacające składki na własne ubezpieczenie lub za osoby z nimi współpracujące, mają obowiązek comiesięcznego przekazywania dokumentów rozliczeniowych do ZUS w celu weryfikacji informacji dotyczących podstawy wyliczenia składki zdrowotnej i wysokości samej składki. Na początku nowego roku składka zdrowotna będzie się zmieniać trzykrotnie dla osób rozliczających się według skali podatkowej lub liniowo. W styczniu opłacamy składkę za grudzień 2021 roku i wynosi ona 381 zł i 81 groszy. Kwota ta już nie podlega odliczeniu od podstawy opodatkowania. W lutym 2022 roku opłacamy składkę za styczeń, która wyliczana jest na dotychczasowych zasadach, z wyjątkiem ryczałtu. Podstawą składki za styczeń będzie 75% przeciętnego wynagrodzenia za czwarty kwartał 2021 roku. Wysokość tej składki poznamy na początku roku 2022. Pierwsza składka dla podatku liniowego i skali podatkowej na nowych zasadach to składka za luty. Termin płatności to 20 marca. Podatnicy opodatkowani ryczałtem będą płacić składki według nowych zasad już od stycznia, czyli składkę za styczeń według nowych zasad opłacą do 20 lutego. W związku ze zmianami w wyliczaniu składek zdrowotnych może dochodzić do ich nadpłaty lub niedopłaty. Zwrot nadpłaconych składek będzie możliwy na wniosek przedsiębiorcy pod warunkiem braku zaległości w ZUS. Niedopłata składki zdrowotnej ZUS rozliczana będzie w dokumentach rozliczeniowych za luty kolejnego roku. Termin zapłaty zaległych składek to 20 dzień marca. W celu wysyłania deklaracji zus dra potrzebny będzie profil na platformie usług elektronicznych PUE ZUS. Od stycznia 2023 roku według zaleceń ZUS każdy płatnik składek ZUS będzie musiał posiadać profil elektroniczny w ZUS. TAXEON wspiera przedsiębiorców w rozliczeniach ich firm. Możemy rozliczyć Twoją firmę online lub możesz to robić samodzielnie, korzystając z naszej aplikacji. Wybór należy do Ciebie. Najprostsza księgowość online. Sprawdź na taxeon.pl. Dziękuję za uwagę.